Mój tata ma grupę krwi A B R H plus. Moja mama ma grupę zero R H plus. To jaką ja mam? A ja mam A R H minus. A R H minus? Ale jak? Tego dowiesz się z dzisiejszego odcinka.
Ale zacznijmy od początku. U człowieka wyróżniamy cztery główne grupy krwi, tak zwany układ A B zero. Oczywiście opisano znacznie więcej grup krwi u człowieka, ale nimi się nie będziemy zajmować. O tym, jaką mamy grupę krwi, świadczą antygeny na powierzchni krwinek. Są to małe białkowe elementy służące jako takie etykietki, dzięki którym organizm rozpoznaje, że to nasze komórki. Czyli gdybyśmy przetoczyli krew grupy B posiadaczowi grupy krwi A, to organizm od razu by odrzucił taką krew, rozpoznając, że to nie jego komórki. I jakie mamy antygeny na powierzchni tych naszych krwinek? Otóż dla grupy A oczywiście nie będzie zaskoczeniem, że będą A. Dla grupy B będą B. Ciekawa sytuacja jest w przypadku grupy A B, bo zawiera oba rodzaje antygenów, zarówno A i B. No i w przypadku zero, jak sama nazwa wskazuje, mamy zero antygenów. Na początek przeanalizujmy mój przypadek. Więc mój tata miał grupę A B. Moja mama ma grupę zero. I jak pamiętacie, człowiek jest diploidalny. Oczywiście jeśli nie pamiętacie, to koniecznie obejrzyjcie odcinek o dziedziczeniu genetycznym. Link znajdziecie w opisie. Więc człowiek, jako że ma komórki diploidalne, to musi mieć dwie kopie danego genu. Czyli mój tata by miał następujące kopie. Natomiast mama, ponieważ grupa zero jest recesywna, zawiera tylko dwie identyczne kopie tego genu. Zwróćcie uwagę, że A i B napisane są z dużych liter. Oznacza to, że jest to cecha dominująca. No ale, ale jak to? Dwie są dominujące? Otóż tak. Zjawisko to nazywa się kodominacją, gdzie oba geny są dominujące. I teraz powiedzieliśmy sobie, że gamety są haploidalne, więc jakie tu mamy możliwości? A więc mój tata produkuje gamety, które mogą zawierać gen kodujący grupę A.
lub grupę B. Natomiast w przypadku mamy mamy tylko jedną możliwość, czyli gameta zawierająca gen dla grupy zero. I teraz co otrzymamy? Jeśli połączy się grupa A z gametą mamy, no to otrzymamy grupę A, jako że A jest dominujące. Jeśli się połączy grupa B z gametą mamy, to otrzymamy grupę B. Zapisy dla tych grup krwi będą następujące. Grupa A to jest moja grupa krwi i mojej siostry, natomiast grupę B otrzymał mój brat. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Ja mam grupę A, czyli mój zapis wygląda tak. No i tutaj jest taki sam zapis lub może być taki zapis. Podobnie tu oczywiście mamy też, to akurat ja mam taki przypadek, no ale może być osoba, która ma oba geny te same, będzie homozygotą dominującą. I jakie tu mamy możliwości? Czyli że być taka gameta, może być taka gameta, no i oczywiście taka, to są dwie takie same. I teraz tak, jeśli się połączą te dwie tutaj gamety, to będziemy mieli A z zapisem i A i A. Może się połączyć w ten sposób i też będziemy mieli A, ale tym razem będzie zapis taki. I to jeszcze się może tu nam połączyć recesywne gamety i wtedy będziemy mieli zero. Właśnie taką grupę krwi otrzymała moja córka. Stąd wiem, że tata mojej córki jest również heterozygotą pod względem tej cechy. Od razu przejdźmy do przykładu, jeśli oboje rodzice mają grupę krwi B. I tu mamy dokładnie analogiczną sytuację do grupy A, czyli mamy homozygotę dominującą lub mamy heterozygotę. No i dokładnie to samo tutaj. No i oczywiście mamy dwa typy gamet. Gdy połączą się dwie gamety recesywne, to będzie zero. Gdy połączą się dwie dominujące, to będziemy mieli grupę B z zapisem takim. I jeśli się połączy B z I zero, to będzie też B, ale z zapisem I B I zero, czyli heterozygota. A co jeśli oboje rodzice mają grupę krwi zero? No tutaj nie mamy żadnej innej możliwości, będzie tylko grupa zero, ponieważ zapis jest I zero, I zero, czyli mamy jeden typ gamet. Gdy one się połączą, to tylko dają nam zero.
Następny przypadek. Oboje rodzice mają grupę A B. Otóż w tym przypadku będziemy mieli następujące możliwości. Zapis jest następujący. Gamety są i A i B produkowane przez obojga rodziców. I teraz możemy mieć A z B, wtedy mamy grupę A B, i A i A grupa A i B i B, czyli grupa B. Przejdźmy teraz do interesującego przykładu, gdy jedno z rodziców ma grupę krwi A, a drugie B. W tym przypadku mamy całą gamę możliwości. Popatrzmy, jeśli ktoś ma grupę A, może mieć lub może mieć, natomiast w przypadku grupy B lub i jakie mamy gamety? Możemy mieć i A oczywiście, i zero, i B, i zero. I teraz, jeśli się połączy i A i B, mamy A B. Jeśli się połączy A i zero, to mamy A. Jeśli się połączy i zero i B, to mamy B. Jeśli się połączy i zero i zero, no to mamy zero. Czyli w tym przypadku możemy mieć wszystkie grupy krwi. I teraz prześledźmy kolejne kombinacje, kiedy jedno z rodziców ma grupę A, drugie A B. Czyli jakie są możliwości w przypadku A? To może być i A i A, czyli homozygota dominująca, lub i A i zero, czyli heterozygota. Natomiast w przypadku grupy A B to mamy i A i B. Gamety mamy tutaj. I teraz tak. Jeśli się połączy i A z i A, no to będzie A z zapisem. Jeśli się połączy i A z i zero, to też będzie A, tyle że to już będzie heterozygota. Jeśli połączy się nam A z B, to będziemy mieli A B. I jeszcze mamy jedną możliwość, kiedy i zero połączy się nam z I B, to nam da grupę B. Kolejny przykład, sytuacja analogiczna do przykładu poprzedniego. Tym razem mamy tutaj jeden z rodziców ma grupę B, no i tutaj w przypadku A B mamy taki zapis. I mamy gamety. I teraz A z B da grupę A B, natomiast B z B da oczywiście B, homozygotę dominującą, lub B heterozygota, lub I zero z I A to nam da A. I kolejny przypadek, jedno z rodziców ma grupę A, czyli mamy dwie możliwości, natomiast w przypadku grupy zero tylko I zero i zero.
No i gamety. Jeśli się połączą nam i zero z i zero, no to da nam grupę zero. Jeśli się połączy i A i zero, no to nam da A. I ostatnia kombinacja, kiedy jedno rodziców ma grupę B, a drugie zero. Analogiczna sytuacja jak w poprzednim przykładzie. Będziemy mieli i B i B lub i B i zero oraz i zero i zero. No to może się nam połączyć i B z i zero i będzie grupa B. Jeśli się połączą i zero z i zero, będzie zero. Tutaj przedstawiam tabelkę podsumowującą. Tabelka jest do pobrania w formie P D F pod tym wideo. I została nam już tylko jedna kwestia do omówienia, a mianowicie czynnik R H, zwany też antygenem D. Możemy mieć R H dodatnie, czyli R H plus, lub ujemne, czyli R H minus. Zapis dla R H plus będzie następujący: D duże, D duże lub D duże, D małe. Teraz widać, że jest to cecha dominująca po zapisie. Natomiast dla R H minus zapis będzie następujący. Od razu widać, że jest to cecha recesywna, dlatego mamy dwie małe literki D. W tym momencie chciałabym wprowadzić dwa nowe pojęcia. Pierwsze pojęcie to jest genotyp, natomiast drugie pojęcie to jest fenotyp. Genotyp to jest po prostu zestaw wszystkich genów, jakie posiada organizm. Każdy organizm ma swój zestaw, więc w przypadku grupy R H plus będziemy mieli dwa genotypy, ponieważ może być to homozygota dominująca, gdzie dwie literki D są duże, lub heterozygota, gdzie tylko jedna literka jest duża. Natomiast w przypadku R H minus genotyp dla tej cechy będzie tylko jeden. Natomiast fenotyp, no to jest zestaw wszystkich cech, czyli w tym przypadku R H plus lub R H minus to jest fenotyp, natomiast zapisy to są genotypy. I w przypadku R H plus, mimo że mamy dwa genotypy, to R H plus jako fenotyp jest tylko jeden. I teraz przeanalizujmy możliwe kombinacje. Tutaj, żeby ułatwić nam zrozumienie, zawarłam to wszystko w tabelce, gdzie w poziomie mamy jednego rodzica, a w pionie mamy tutaj drugiego rodzica. I jak widzicie, mamy różne kombinacje. W przypadku homozygoty dominującej będzie produkowany tylko jeden rodzaj gamety. To samo mamy tu. W przypadku heterozygoty będą dwa rodzaje gamet i w przypadku homozygoty recesywnej też będzie tylko jeden rodzaj gamety. I teraz, gdy połączą się dwie tutaj gamety, no to będziemy mieli homozygotę dominującą. Tylko tutaj będzie to samo, ale dochodzi nam następna gameta, czyli może być już heterozygota. I w ostatnim kwadracie, kiedy połączą się te dwie gamety, będzie R H minus. Czyli jak możecie wywnioskować z tej tabelki, moi rodzice pod względem czynnika R H są heterozygotami. Stąd też ja otrzymałam R H minus.
A jaką ty masz grupę krwi? Napisz w komentarzu i sprawdź koniecznie, jaką grupę krwi mają twoi rodzice. Czy to się wszystko zgadza. A tymczasem dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnego odcinka z cyklu Wszystko o epigenetyce i genetyce.